15 czerwca w Chorzowie nastąpiło wielkie otwarcie festiwalu piłki ręcznej pgnig Dzieciom Szczypiorniak na Orlikach. Hala Morisu została wypełniona po brzegi młodymi zawodnikami i zawodniczkami. Ceremonia otwarcia turnieju rozpoczęła się widowiskowymi występami artystycznymi.
Jest to taka akcja ogólnopolska, rozgrywaliśmy mecze na czterech boiskach w każdym województwie. Drużyny zgłaszały się do uczestnictwa, ponad 440 drużyn, ponad prawie 5,5 tysiąca dzieci startowało w eliminacjach. Najlepsze drużyny z każdego boiska, po dwie drużyny chłopców i dwie drużyny dziewczynek z każdego województwa przyjechały na wielki finał do Chorzowa i do miast okolicznych: Katowice, Tarnowskie Góry, Dąbrowa Górnicza i Sosnowiec.
To pierwsza nasza taka impreza na Śląsku, taka duża, przede wszystkim w związku dla młodzieży szkół podstawowych. Myślę, że to doskonała promocja piłki ręcznej w Polsce, ale zwłaszcza dla młodzieży, która jest dla nas najbardziej dzisiaj potrzebna.
Przez te kilka ostatnich lat wykazaliśmy się dużą inicjatywą, jeżeli chodzi o mecze naszych dziewcząt, czyli polskiej reprezentacji, zarówno towarzyskie, jak i eliminacyjne. Nigdy nie mieliśmy problemu we współpracy i my naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni i chętni na każdą współpracę, jeżeli chodzi o Związek Piłki Ręcznej w Polsce.
Finały rozgrywek na śląskich boiskach to w dużej mierze efekt kooperacji śląskich samorządów.
Współpraca wielu miast naszego regionu, nie tylko miasta Chorzowa i Katowic, ale i Dąbrowy Górniczej i wielu miast tych, które wystawiły drużyny piłkarskie do tego turnieju.
Jest to dyscyplina niewątpliwie, którą dzisiaj potrzebuje wielkiego wsparcia i taka akcja jest okazją, aby właśnie wesprzeć, nagłośnić tą dyscyplinę sportu, bo nie ukrywam, oprócz piłki nożnej, siatkówki, piłka ręczna jest naszą drugą, trzecią taką dyscypliną, którą powiedziałbym, no wszyscy wspierają i kibicują.
Prawdziwe emocje wywołała obecność reprezentantów Polski. Nie lada gratką okazała się rywalizacja młodych adeptów szczypiorniaka ze Sławomirem Szmalem. W sobotę trwał zacięty bój o awans do finału, który zaplanowano na niedzielę w katowickim Spodku, tuż przed meczem reprezentacji Polski z Litwą. Dziewczynki rywalizowały na boiskach w Tarnowskich Górach i Chorzowie, chłopcy zaś w Dąbrowie Górniczej i Sosnowcu.
Zawsze w sporcie wynik i rywalizacja sportowa, kto pierwszy, ten jest najlepszy, to jest ważne, ale tutaj zamysłem całej akcji jest zabawa, wciągnięcie, popularyzacja piłki ręcznej, wyjście z piłką ręczną poza hale sportowe, wyjście na boiska otwarte, na boiska Orlik. Myślę, że to jest najważniejsze i to nam się udało tutaj w tym finale zrobić.
Naprawdę dla nas wielkie wyróżnienie, że się tutaj znalazłyśmy, że wygrałyśmy, ale było ciężko.
Mecze finałowe w Spodku były bardzo emocjonujące. Poczynania młodych sportowców oglądała minister sportu Joanna Mucha.
W rywalizacji dziewczynek najlepsze okazały się zawodniczki ze szkoły podstawowej nr 37 ze Szczecina, które wyprzedziły rywalki z Dębna i Ryjewa.
Musiałyśmy bardzo dobrze w obronie działać, żeby je pokonać, bo to naprawdę też jest dobry zespół na naszym poziomie.
Obroną się wygrywa mecz.
Mam nadzieję, że w przyszłości spośród nich może któreś dojdą do reprezentacji Polski. To by był mój największy sukces.
Wśród chłopców pierwsze miejsce zajęli uczniowie szkoły podstawowej nr 85 z Krakowa, następnie szczypiorniści z Bani oraz Płocka.
Jest to wspaniałe uczucie, zdobyliśmy to złoto, strasznie się z tego cieszymy.
Na takie uczucia się tylko czeka, jako od takiego kajtka. No później mam nadzieję, że ich będzie można oglądać gdzieś w telewizji. Na to liczę.
Dzień zakończył się bardzo udanie, ponieważ biało-czerwoni pokonali Litwę 26-22 i awansowali do Mistrzostw Świata w Hiszpanii.